A co sądzisz o takiej potrzebie ludzi do otaczania się pięknem, estetyką, estetycznymi rzeczami? Bo to jest też trochę taka umiejętność, nie? Niektórym ludziom przychodzi to naturalnie, inni ludzie mają tę potrzebę bardzo silną, inni raczej nie.
Też się nad tym zastanawiałam przez całe swoje życie, bo jestem z rodziny gastronomicznej, z takiej średniej klasy rodziny i jakby nie do końca byłam otoczona pięknymi rzeczami od małego i nie wiem, skąd to się wzięło w mojej głowie, <clears throat> że ja od zawsze chciałam się otaczać takimi rzeczami, że i w szkole i od najmłodszych lat ja zawsze kombinowałam, żeby zawsze pięknie wyglądać, tak jak nawet miałam wszystko na sobie vintage, w ogóle dzisiaj też mam na sobie wszystko vintage, ale że zawsze chciałam się otaczać pięknymi rzeczami, że jak, nie wiem, podawałam jedzenie albo przygotowałam sobie mieszkanie czy łóżko do snu, to ja zawsze wszystko pięknie, estetycznie układam i po prostu się w tym dobrze czuję. I ludzie na przykład teraz do mnie mówią, o, robisz to pod Instagram, a ja tak robiłam zawsze. Więc ja po prostu czuję się dobrze w pięknych wnętrzach, to mnie bardzo uspokaja, a to wszystko zaczęło się, nie wiem, tak naprawdę kiedy byłam nastolatką i nie mogłam sobie pozwolić na jakieś albumy modowe Taschena, to ja na przykład szłam do kawiarni i kupowałam sobie kawę, i w których były właśnie takie książki, sobie je przeglądałam, więc od zawsze się też otaczałam sztuką, chodziłam dużo do muzeów i tak dalej, więc myślę, że takie, to też było pokazane w tym filmie, żeby takie nasze oczy cały czas chłonęły, żebyśmy się nie zamykali w jednym miejscu. Jeśli możemy sobie na to pozwolić i czasowo, i finansowo, to korzystajmy jak najbardziej z życia, jak się da, że starajmy się każdy weekend przeżyć inaczej, z nowymi ludźmi, w nowych miejscach, że najgorzej jest popaść w taką rutynę. Myślę, że takie poznawanie nowych rzeczy, przyglądanie się nowym kulturom, poznawanie innych osób i otaczanie się pięknem bardzo wpływa na naszą głowę, naszą pracę później.